Potwierdzam, w zusie jest parking dla rowerów, jest podjazd dla niepełnosprawnych. Więc na spokojnie, słuchajcie, wbijamy sobie na ZUS. Zobaczymy, jak się pracuje w zusie, jak, jak obywatel jest traktowany w zusie. Najpierw co my tu mamy? Okej, to mi się podoba, to jest fajne. Jest to dla niepełnosprawnych. Piątka z plusem, to nie, dotykowe, dotykowe potwierdzam, tak? Platforma bardzo fajnie, bardzo fajnie, to mi się podoba. Plus, plus dla zusu, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Idziemy do informacji ogólnej. Tu sobie zobaczymy jeszcze, co my tu mamy. Ubezpieczony działa, płatnik działa, emeryt działa, zasiłki działa, lekarz działa, profile. Jest, dostałem bilecik, wszystko działa, wszystko sprawnie, wszystko bardzo ładnie. Tu wejdziemy, zobaczymy płatnicy. A, jest woda. Potwierdzam, jest woda. Dzień dobry pani. Pokazuję, jak pracują urzędy. Jak się pani pracuje? Jest pani zadowolona z pracy? Pani Lucyno, dzień dobry. Jak się pani pracuje na co dzień w zusie? Jest ok? Urzędniczka mówi, że nie udziela informacji. E, pójdziemy dalej zapytać. Zapytamy innej urzędniczki. Dzień dobry pani, Michał Jabłoński, Fundacja Zielony Rybnik, Telewizja Zielony Rybnik. Pani Sabino, chciałem zapytać, jak się pracuje? Jest fajnie w zusie, jest ok? Nie będzie pani rozmawiać. Ale jest ok, warunki pracy w porządku.
No, pan wyłączy tę kamerę.
Dzień dobry.
Dzień dobry i no, ja pana nie dotykam.
Proszę mnie nie dotykać. Proszę mnie nie dotykać, panie Januszu Stania. Kim pan jest w ogóle?
Jestem.
Telewizja Zielony Rybnik, jestem dziennikarzem. Kim pan jest?
Proszę mnie nie nagrywać i wyłączyć. Jestem ochroniarzem i pan, pan wyjdzie.
A dlaczego? Ja pokazuję, jak pracują urzędy.
To niech pan pokazuje, ale pan tu nie może nagrywać.
Dlaczego nie mogę?
Bo nie wolno.
Co to znaczy nie wolno? Kim pan jest, żeby pan mi mówić, co mi wolno? Bez urazy. Proszę się odsunąć ode mnie, bo złożę zawiadomienie, że pan narusza moją nietykalność cielesną.
Ja idę do pana i pan wychodzi.
P- proszę się odsunąć ode mnie. Ja, słuchajcie, wszedłem do urzędu. Pan Janusz, lekko agresywny, zbliża się do mnie. Proszę się odsunąć na metr. E, nie życzę sobie, żeby ten pan się do mnie zbliżał. On się zbliża, narusza moją przestrzeń życiową, tak? Metr ode mnie. I to natychmiast. Już. Dziękuję. Pokazujemy, jak pracuje urząd. Tu mamy numerek. Zaraz zobaczymy, jaki jest nasz numerek. Znowu agresywna ochrona. Tak jak w skarbówce agresja, tak tutaj w zusie agresja, tak?
B czterdzieści cztery. Dzień dobry pani.
Dzień dobry, słucham.
Kłaniam się, Michał Jabłoński, Zielony Rybnik. Pokazuję, jak działają urzędy. Mam numerek.
No, co pan chciał załatwić?
Co mogę u pani załatwić?
Złożyć i odebrać, y, złożyć wniosek o wydanie zaświadczenia i odebrać zaświadczenie.
Jakie zaświadczenie?
Słucham. Chce pan złożyć wniosek?
Tak, ale jakie zaświadczenie? Ja jestem płatnikiem składek, yy, mam firmę, fundację. Jakie zaświadczenie?
Wniosek o zaświadczenie o niezaleganiu. Ma pan wypełniony wniosek?
Nie mam wniosku. Gdzie mogę wypełnić? Czy pani wie, że ten ochroniarz jest agresywny?
E, Nie widziałam, żeby był agresywny.
Zbliża się do mnie, narusza moją prze- Okej.
Proszę, tu jest wniosek, proszę sobie z boku wypełnić i potem podejść, jeżeli pana interesują zaświadczenie.
Okay. Czy mam brać jeszcze raz numerek?
Nie, nie musi pan.
Czyli wchodzę bez kolejki. Pani Aneta Zając. Pani Aneto, krótkie pytanie. Czy w zusie się pracuje fajnie? Jest okej?
Wie pan co, ja z pana urzędowo załatwiam, e, tylko oddzielam informacje w sprawie To już jest moja sprawa.
Czy jest pani zadowolona z pracy w zusie? Czy jest pani szczęśliwym pracownikiem zus?
To już jest moja prywatna sprawa.
A nie chce pani się podzielić z obywatelem?
Chce pan jeszcze coś ze mną załatwić?
Tak.
Przepraszam, a tu pan jakiś wywiad, przepraszam, y, przeprowadza?
Nie, przyszedłem, przyszedłem z...
Ale to dlaczego pan pyta, czy ktoś jest zadowolony z pracy? Dlaczego pan kamery używa? To jest
Ponieważ...
Ma pan pozwolenie?
karalne, ktoś na zgody nie wyraził. I do widzenia,
Proszę.
Kim pani jest?
proszę, proszę wyjść stąd. A co pana to interesuje, kim ja jestem?
Chwileczkę.
Kim pani jest w ogóle? Z kim mam przyjemność?
Proszę y, z ochroną ZUS-u.
Dzień dobry, z kim mam przyjemność? Jak się pani nazywa?
Ja się nazywam.
A co to pana interesuje? Proszę wyjść i do widzenia.
Jestem ochrona. I proszę mi się udokumentować, że, że pan ma pozwolenie.
Proszę się do mnie nie zbliżać, bo złożę, złożę za chwilę na policji zawiadomienie, że pani narusza nietykalność moją.
Dobrze. Proszę, ja do pana się nie zbliżam.
Dobrze, więc mam prośbę.
Pani też, pani też zgłosi, że pan tu kameruje.
Tylko pytam.
Nie ma pan do tego prawa.
Ja, ja mam prawo do tego.
Mam prawo, jestem dziennikarzem.
A tak, dziennikarzem?
A proszę mi pokazać.
A ma pan pisemną zgodę?
Nie muszę mieć zgody.
No ciekawe, czy pan nie musi.
Chwileczkę, proszę mi się wytłumaczyć.
E, tak? Ja nie muszę pani nic tłumaczyć, jestem...
Musi pan.
Nic nie muszę. Pani jest w błędzie. Pani również ochroniarz agresywna, w zusie jest agresja, tak?
Ja nie jestem agresywna, tylko się pytam, czy ma pan pozwolenie.
E, zus jest tutaj urzędem agresywnym, także tutaj jeszcze pokażemy pan ochroniarz, który był agresywny, tutaj jest, jest pan agresywny ochroniarz, tu pani agresywna ochroniarz numer dwa. Słuchajcie, ja się pytam, czy w tych urzędach powinna być ochrona, czy powinna być pomoc dla obywatela, co? Co wy o tym myślicie? Bo ci ludzie są agresywni, tak? Eee, ja nie chcę takich urzędów. Ja nie chcę takich urzędów, naprawdę nie chcę. Chciałbym, żeby to było dobre, nie? Żeby to było dla ludzi. No ale jest tu pełno agresji, tak? Oni się boją mediów, boją się kamery, boją się prawdy. Taka jest ta Polska, tak? Słuchajcie, zajrzymy sobie jeszcze teraz do naszej koleżanki, pani dyrektor z Urzędu Pracy, bo mam do niej jedno pytanie. Także zaraz wrócimy do tematu. No, także na spokojnie wbijamy znowu na urząd i tymczasem dziękuję.